No hej, hej, witam rybki na moim kanale. W miesiącu marcu robimy dla Was takie rozkłady z każdym znakiem zodiaku. Oczywiście rozkłady relacyjne, więc rybki, jeśli jesteście w związku, w relacji z bliźniakiem, to to jest czytanie dla Was. Proszę o rozkład dla ryby i bliźniaka na miesiąc marzec. Proszę o jasny przekaz dla ryby i bliźniaka na miesiąc marzec. Proszę o jasny rozkład dla ryby i bliźniaka na miesiąc, <laughs> karty lecą, na miesiąc marzec. Dobra. Robimy rozkład. Tu jest, jak się prezentuje rybka w tym miesiącu względem swojego bliźniaka. Co ma w głowie, co ma w serduchu i w zamierzeniach. Bliźniak, jak się prezentuje w tym miesiącu, co ma w głowie, co ma w serduchu i co ma w zamierzeniach. No i sprawdzamy najpierw bliźniaka waszego, rybki. Bliźniak, jak się prezentuje? Bliźniak to jest troszeczkę w tym miesiącu taki, wiecie co? Cwany. <laughs> Jest troszkę cwany. Troszkę się tak prezentuje, jakby chciał coś ugrać, jeśli chodzi o rybę. Coś przeciągnąć na swoją stronę. Coś tutaj zakombinować po swojemu. Ale tak trochę, taki trochę nikczemny <laughs> w marcu jest ten bliźniak. No, coś tutaj myśli, żeby wyszło po bliźniakowemu. Tak się prezentuje. Natomiast to jest tylko tak na wierzchu, wiecie co, bo nie ma się chyba czego za bardzo obawiać, bo już tak w środku, jak spojrzymy w bliźniaka wnętrze, to bliźniak się pokazuje jako rybki, solidna firma. I bliźniaki to jest naprawdę solidna firma. Cierpliwy, bardzo cierpliwy, bardzo taki Przemyśliwujący, chcący w tą relację wkładać wysiłek, wkładać pracę. Bliźniak wie, że nie ma nic za darmo, że na wszystko trzeba zapracować i na relację dobrą trzeba zapracować. I on będzie pracował nad tą relacją. Pilnował, żeby tu nic nie runęło. Bardzo, bardzo pracowity, cierpliwy, pracowity bliźniak. No to jest dobry materiał na partnera. I przy tym okazuje uczucia. Gorący, taki gorący, gorący kochanek. Bardzo namiętny ryby. <clears throat> Tu są kwiaty, prezenty, wyznania miłości. Tak się pokazuje. A rybki? Ojej. <laughs> Ale para, ale śmieszna para wyszła, bo <laughs> to jest jakaś gra pozorów, słuchajcie, między wami. To jest gra pozorów, ponieważ <clears throat> bliźniak pokazuje się, mówię, jako taki cwany kalkulant, a ryba nie wie, co ma z tym zrobić, zagubiona, nie wie, jak ma zadziałać i oboje w głowie. I tu wszystko się dzieje, oboje tacy w głowie siedzący z tym wszystkim. Oboje jesteście pokazani w mieczach, oboje siedzicie w głowie. Jakby bliźniak taki uszczypliwy na zewnątrz, a rybka taka bezbronna, ryba nie wie, co ma z tym wszystkim zrobić. Z tym takim zewnętrzem bliźniaka. Natomiast w środku i u bliźniaka, i u was jest super. W środku rybka no jest bardzo... No, bliźniak wzbudza w rybie wielką namiętność. Tak się tutaj pokazuje. Jesteście rozpalone ryby. Bliźniak to jest dla was, no, chodzący seksapil, po prostu. Bardzo na was działa ryby, bliźniak, bardzo. Pod względem właśnie, mówię, seksualnym. No tak to tutaj wygląda. A w serduszku trochę sobie nie pozwalacie na... W serduszku sobie trochę nie pozwalacie na uczucia jakieś mocniejsze, jakaś kalkulacja chłodna, czujecie się trochę jakby zranione.
No, trochę zranione. Zimne, nie pokazujecie uczuć. W środku jesteście zimne. Nie pozwalacie sobie pokazać uczuć. Natomiast <laughs> znowu w działaniu, no to tutaj będziecie też wychodzić do... Powiem tak, będziecie odwzajemniać atencję bliźniaka. Bliźniak będzie wychodził z inicjatywą, spotkajmy się, umówmy się na randkę, wyjedźmy gdzieś razem, a ryba będzie na to chętnie odpowiadała. Oczywiście, dobrze, fajnie. Ale tak, tutaj inicjować będzie, tutaj wszystko będzie inicjował bliźniak, a ryba będzie na zewnątrz trochę obrażona, trochę zbita z pantałyku, ale rybka odpowiada. Nie inicjuje, ale odpowiada. Na zaczepki, na zaloty bliźniaka. Tak się to pokazuje. No mówię, ale bliźniak to jest dla ryby, no jakiś, nie wiem, James Bond chyba tutaj wychodzi, bo prezentuje się w głowie ryby bliźniak to jest po prostu ktoś wart grzechu. O, tak powiem. Coś takiego. Mówię, na zewnątrz oboje tacy <laughs> kąśliwo poobrażani, a w środku i tu dobrze, i tu dobrze, tu stabilnie, a tutaj emocje biorą górę u ryby. Rada na tą relację. Rada. Rada. Jeszcze jedna karta rada, ok. Ok. Wyciągnąć wnioski. Macie wyciągnąć wnioski, ale te wnioski mają doprowadzić na temat tej relacji do sukcesu, do poczucia satysfakcji, do poczucia wygranej dla Was obojga. Ocencie to wszystko i wyciągnijcie wnioski, które doprowadzą Was do poczucia wygranej w tej relacji, że oboje wygrywacie. <laughs> Śmiesznie. Taka pozytywnie, śmiesznie troszeczkę, bo mówię, gra pozorów na zewnątrz, a w środku jesteście dla siebie bardzo Bardzo fajni, bardzo dopasowani. I pozwólcie po prostu, żebyście się poczuli w tej relacji oboje wygrani. Dobra. Dzięki za oglądanie do końca. Mam nadzieję, że komuś to coś rozjaśniło, w czymś to pomogło. Napiszcie w komentarzu, proszę o łapki w górę, o subskrypcję. Trzymajcie się rybki, trzymajcie się bliźniaki. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!